Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Dominika, witam. Na samym początku chciałam od razu powiedzieć, że ten film nie był w planie być moim pierwszym filmem. Jednak przemyślałam sobie i nagrywam go, ponieważ chciałabym w tym filmie właśnie opowiedzieć moje życie do momentu, kiedy dowiedziałam się świadomie i odczułam ze świadomością, w jakiej jestem teraz, że jestem wysoko wrażliwą osobą. I z tej świadomości posiadania tej cechy obudziła ona również dwie cechy, dziedziny, odczuwalność energii w moim organizmie oraz bardzo skierowanie mojej osoby, a zwłaszcza mojego serca w kierunku wiary. Wysoka wrażliwość, tak moi drodzy, dla mnie to jest dar. Dzisiaj nagroda od życia. Niestety nie zawsze tak było, a zwłaszcza przez moje trzydzieści pięć lat życia, ponieważ ja nie miałam w ogóle świadomości posiadania tej cechy. Ona jest fundamentem tej całej przygody, tego całego doświadczenia życiowego. I dlatego właśnie nagrywam te filmy, ponieważ wiem i wiem to na sto procent, że jest więcej takich osób jak ja. I mam nadzieję, że to wszystko, ta cała moja praca tutaj, te filmy i wszystko to, co staram się Wam przekazać, będzie pomocną dłonią dla osób, które tej pomocy potrzebują, albo zrozumieniem, wskazówką, informacją, czymkolwiek. Ja dotychczasowe życie, pomijając ostatnie cztery lata mojego życia, gdzie rozpoczął się proces, w którym zaczęłam rozumieć, że jestem osobą z wysoką wrażliwością i wtedy pojawiła się też energia i wiara w moim życiu i w moim organizmie. Ja nie miałam w ogóle świadomości, że, że ja posiadam takie cechy. Przeżywałam życie bardzo szybko, bardzo energicznie. I to właśnie teraz wiem, dlaczego tak się działo, bo ja już posiadałam te cechy, tylko ja nie miałam świadomości, także już start, początek był nie taki, ponieważ ani ja, ani osoby, które przebywały w moim otoczeniu, nie miały tego świadomości. A to jest oczywiste, ponieważ kiedyś w ogóle się o takim rzeczach nie mówiło.
a zwłaszcza o energii podwyższonej wrażliwości. Po prostu my, my żyliśmy, osoby, które posiadały takie cechy, przeżywały to życie, czuły się inaczej, każdy odczuwa na swój sposób. Ja odczuwałam oczywiście na swój sposób. Ja nie wiedziałam, co to jest. Ja, ja czułam, że ja jestem może troszeczkę inna, że w danym momencie odczuwam inaczej, że w danej sytuacji, w której się znajdowałam, czułam inaczej jak inne osoby. Tamte osoby czuły tak samo, ja nie. Ale ja naprawdę nie szukałam, ja nie myślałam, ja po prostu przeżywałam, to szło automatycznie wszystko. Ym, wiadomo, yy, co się działo. Ja odczuwałam ludzi, to była inna świadomość odczuwania ludzi niż w tym momencie. Ja się bardzo łatwo do nich dopasowywałam. To się też działa automatycznie. Ja to robiłam z inną świadomością niż teraz. Teraz wiem, co to jest wysoka wrażliwość, ja ją świadomie odczuwam, jestem w balansie, wiem, jak te dary mają być uruchomione w moim organizmie pozytywnie, co muszę robić, żeby one pozytywnie oddziaływały na moją e, psychikę, na moje ciało, na moje e, wszystkie reakcje, bodźce zewnętrzne i wewnętrzne. Wtedy to ja byłam osobą po prostu wypuszczoną w życie, ja to życie przeżywałam. E, a podsumowując, jeżeli mam e, podsumować uczucie teraz, a uczucie z przeszłości, to teraz ja żyję, odczuwam, dotykam, przeżywam, rozumiem i nawet jestem sama ze sobą niesamotna, a wcześniej to ja po prostu spałam. Czyli ten moment, gdzie ja będę w następnych chwila, filmach opowiadała, gdzie ten moment nadszedł, ta chwila rozpoczęcia tego procesu, to było właśnie przebudzenie. I za to jestem bardzo wdzięczna, bo gdyby to się nie wydarzyło, to ja bym przespała całe swoje życie w nieświadomości i nie mogłabym przeżywać tego życia w takim sposób, w jaki robię to teraz, a już tym bardziej nie mówiłabym tego wszystkiego do Was dzisiaj, tu i teraz. Także moi drodzy, co jest bardzo ważne, i to dlatego właśnie ja nagrywam te filmy i będę to robić i się nie poddam, bo ja wiem, że wiele osób czuje się tak osamotnionych z tymi darami, bo jest niezrozumiana, bo nie wie, jak do końca się tym wszystkim obsługiwać, Ja postaram się podać jak najwięcej tej pomocnej dłoni, informacjami, moimi życiowymi doświadczeniami, tym wszystkim, czym mogę się podzielić, co było wartościowe i jest wartościowe i może służyć dobrą informacją, wskazówką, czymkolwiek dla Was, żebyście po prostu czuli to jako posiadanie nagrody w życiu, a nie czuli się z tym źle i nie popadali jeszcze w jakiekolwiek choroby, bo wysoka wrażliwość jest bardzo, jakby to podsumować, trzeba naprawdę wiedzieć, jak nią się obsługiwać, jak z nią żyć, jak ją odczuwać, żeby ona nie stała się jakimkolwiek złym czynnikiem i pobudzała złe rzeczy w życiu ludzi. I dlatego jestem tutaj, bo nie chcę, żebyście i osoby, które nie mają tego wsparcia i tych informacji, nie popadły w jakieś choroby czy depresje, czy, bo to właśnie może się bardzo szybko stać, wy o tym wiecie. Dlatego jestem tutaj i postaram się pomóc dzięki moim do-, życiowym doświadczeniom. Co jeszcze chciałam zaznaczyć? Jeżeli chodzi o te moje trzydzieści pięć lat życia, tak już w szybszym tempie, przespane, przebiegane, nieświadomie przeżyte, wiel-, no nie każdy dzień, to nie jest tak do końca, ale no, co jest najważniejsze, przeżyte źle, przeżyte w nieświadomości. Dlatego, moi drodzy, jestem tutaj i mam nadzieję, że stanę się dla Was naprawdę podporą i pomocną dłonią i, i dzięki temu filmowi nie będziecie się czuli samotni, bo znajdziecie zrozumienie i wiele informacji i wiadomości z mojej strony. I co chciałam zaznaczyć, że już jestem też na studiach, bo ja obecnie znajduję się w Holandii, gdzie właśnie ten temat wysokiej wrażliwości jest bardzo, bardzo rozwinięty, co jest też ważne, dla mnie bardzo ważne, bo tak to wszystko się potoczyło w moim życiu, że mam szansę studiować, mam szansę się rozwijać. Także, moi drodzy, moje życiowe doświadczenie, do tego zaczynam się jeszcze rozwijać w tym kierunku. Mam nadzieję, że będziecie ze mną i będziecie mi towarzyszyć w tym całym procesie, w którym będę chciała Wam o tym wszystkim opowiedzieć, bo dla mnie to jest, tak szczerze mówiąc, też część terapii. Także pozdrawiam serdecznie, nazywam się Dominika, jestem wysoko wrażliwą osobą, bardzo wysoko, nawet nie zdajecie sobie sprawy jak wysoko. Do tego pobudziły się dwie dziedziny w moim życiu, takie jak Takie jak chciałam powiedzieć, za cechy też, mi to jest dziedziny, cechy, życie, to jest część mojego życia, to jest cała ja, moje serce, oddech, moje ciało, to jest wiara, energia i te, te, tego fundamentem właśnie jest podwyższona wrażliwość. Także pozdrawiam serdecznie Dominika, do następnego odcinku. Pa, pa.